Siemano, z tej strony Pokémon, to jest czwarty odcinek Symulator Farmy dwa tysiące dziewięć. No i dzisiaj, jak to zwykle bywa, znowu do roboty się bierzemy. Nie objechamy się sto tysięcy. Postaram się na jakiś traktor zebrać. Chyba to będzie traktor za dwieście dwadzieścia tysięcy, więc jedźmy. Więc tak. On to cultivation. Bardzo słabo. No nawet coś tam da radę ten nasz pracownik. Ale mniejsza o to. Ja będę teraz kosił. Czekajcie w ogóle, dobra. I zaczynamy kosić. Ja no, myli mi się. G to dwójka. No więc ja koszę. Mu to nawet bardzo dobrze idzie. Prawda, ma kłopoty, ale idzie. Nawet. No z tym prasowaniem to nie wyszło. Niestety. Nie wyszło, ale będzie. Teraz nagrywam trzy z rzędu odcinki, więc dużo. Powiem dużo. Z rzędu. Tak na raz. No i staram się w czterysta osiemdziesiąt wrzucać live dwustu czterdziestu albo sto czterdzieści cztery. Co się będę z wami żegnał. Trzymajcie się do czwartego odcinka. Więc co, ten odcinek był trochę krótszy, bo trzy z rzędu nagrywam, ale co. Narka, cześć, pa pa. Trzymajcie się, bo cześć.